Jeśli jesteś osobą ochrzczoną, to twoim zadaniem na dzisiaj jest powiedzieć komuś o Jezusie, bo Jezus swoich uczniów posyłał, a nasza wiara, jeżeli się nią nie dzielimy, to yy, usycha. Naszym zadaniem jest opowiadać o Jezusie i to nie w jakiś tam wydumany sposób, bo najpierw trzeba się pomodlić, trzeba zapytać: Jezu, do kogo mnie dziś poślesz? Kto dzisiaj czegoś ode mnie się dowie na Twój temat? Niekoniecznie słowami, ale może i przykładem życia. To Duch Święty prowadzi do ludzi, to Duch Święty uzdalnia do misji, to Duch Święty wkłada, wkłada słowa w nasze usta i Duch Święty sprawia, że nasze świadectwo, uczynki może kogoś zainspirować. Ale najgorzej jest wtedy, kiedy ktoś, kto jest ochrzczony, nie widzi w sobie tej misji. Nie ma w sobie takiego pragnienia, żeby Królestwo Boże wzrastało przez to, jak żyje, co mówi, co robi. Do tego trzeba żyć w łasce, do tego trzeba trwać na modlitwie z Jezusem. Trzeba Go pytać i prosić, prosić wytrwale o Ducha i o to, żeby posyłał. Mam nadzieję, że o to prosisz i o to ja dzisiaj proszę dla Ciebie. Niech Królestwo Boże wzrasta, niech Ewangelia będzie głoszona. Pozdrawiam i modlę się za Ciebie.